Yo, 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 tu SuperDropsik.
Ja.
Witamy pana Osę.
Tak.
I co u pana, panie Oso?
U mnie nie nic.
Gdyż ostatnio mieliśmy mały problem. Mianowicie nie zarejestrowało głosu pańskiego. I był taki mały problem.
Czemu panińskiego?
Paniskiego.
Powiedziałeś panie niskiego.
Dobrze, przepraszam.
Tak wiem.
Moja ty gwiazdo.
Słyszysz.
Znajdujemy się w tej kopalni co ostatnio. Jestem z siebie kurczę dumny. Kurczę, wskoczyć nie mogę.
Tak geniusz.
No nie, zleciałem.
Czemu ty dalej masz kamienne kilo? Po 10 odcinkach.
A jaki miałem mieć kilo?
Diaksowy.
Jaki?
Diaksowy.
Diamentu jeszcze ani razu nie znalazłem, przykro mi bardzo.
No. Żeś robił 10-minutowe wyprawy i tyle. Cała twój czas na YouTubie nad tym opiewa. Kurde, jakie trudne słowa.
Bardzo. Dobra, już może wiem. Wiem czy nie wiem.
Nie wiesz.
Czyżbyśmy w tej części nie byli? Na pewno byliśmy. O kurczę. Żelazo.
<gasps> Bogactwa.
No nie, no nie bogactwo. Jak znajdę redstone'a, to się cieszę.
Tak. Do czasu.
O, nie wiem, co można robić z nietoperzami, nie mam zielonego pojęcia. Może je można powiesić za...
Można na nich latać.
To z pewnością też. Ale czy można je utłuc, zabić, zalegalizować, to nie wiem. Obym się nie sparzył.
O, pamiętam to.
Tak, ja też to pamiętam. Bardzo dobrze. Zginąłem tu kilka razy.
Na pewno.
Niestety.
Na pewno.
Mamy węgiel. Mamy węgiel. W ogóle jakaś ta nowa wersja jest taka dziwna, że lecą expa za wydobycie jakiegoś surowca. Bezsensowne.
O nie, gramy znowu na Peaceful.
Tak. Ty dosyć często grasz na Peaceful.
Ale ostatnio nie graliśmy na Peaceful, poszliśmy na szkieletory.
A, tak. Chciałem, żebyś włączył harda, no tak pamiętam. I tak zginąłeś.
No, zginąłem.
No.
Ale w wielkim stylu.
No nie wiem, czy takim wielkim.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam.
Mam nadzieję, że dopłyniemy tam, gdzie chcemy.
Nie.
O, żelazo. O, więcej żelaza. Tak więc, panie Osa. O kurczę. No i widzisz pan, i mamy tutaj takie zjawisko nienaturalne albo naturalne, mianowicie mam tu bardzo szeroką jaskinię. Nie mogę się o kurczę jej pozbyć.
<laughs> Wiesz co?
Normalnie cały czas mnie prześladują jakieś korytarzyki i inne pierdoły.
Chwila.
Drewniany kilof, widzisz? Tak się żyje w XXI wieku.
Tak.
O kurde.
Kawałkiem drewna przez życie.
Jak ja jestem zadowolony, że tu spadliśmy. Właśnie mamy redstone.
Cieszę się.
A złoże węgla jest naprawdę duże.
Masz żelazny kilof? Masz? A masz, widzę.
No.
Kurde, 20 level. I co jest za klon? Aha, nie masz diaksu.
Złoto! Złoto! Ja pierdolę, złoto!
Złoto jest do niczego nieprzydatne.
Wiem. Ale ładnie błyszczy.
Cieszę się.
I ładnie słyszeć. Znaczy ładnie słychać, że ktoś zdobył złoto. <gasps> To jesteś taki dobry. Właśnie, dlaczego jak ktoś ma dużo surowców, to jest taki dobry? Może właśnie większą trudność sprawiają właśnie życie, jak jest mało surowców w kopalni, a nie dużo. Bardziej ciężej jest grać,
Ale ty masz dużo surowców w kopalni, tylko strasznie płytko kopiesz. Tyle. Przecież wejście do tej kopalni jest na górze, więc
bo jak ludzie zawsze mówią, zdobyłeś to i tamto, to jesteś super, ale nie biorą pod uwagę tego, że komuś może się na przykład świat słabiej wygenerować.
to jest strasznie płytko. Na której wersji generowałeś świat? Na becie już, nie?
Ojej, 1.3.1 chyba.
Ale to już była beta, nie?
No była.
No, to tu jest już surowców po prostu. Jakbyś na Alfie grał, tam to był problem z surowcami.
Znaczy tak, ja wiem, o czym mówisz, ale chodzi mi o to, że zazwyczaj właśnie ci, co nagrywają, no to wszyscy są fajni, bo zdobywają. Ale dla mnie większą trudnością jest granie, jak właśnie nie można znaleźć tych surowców, trzeba się dużo nachodzić, namęczyć i nie można sobie zbudować tego, co się chce, bo nie ma surowców.
No. Teraz to już się diaksy zdobywa tak jakoś na 20, po pół godziny grania powiedzmy, już się ma diaks. A ty po prostu tak płytko kopiesz, dlaczego? Dlatego tak nic nie znajdujesz.
Mhm.
Tyle. Włącz F3.
Ja mam poziom w ogóle minus 94, 16, coś tam, bla bla bla.
16. No to patrz na to 16, tam powinno być ile? 11. No to dostajesz 5 lat długi na tym poziomie.
Mamy dużo złota, jestem zadowolony.
I tak do tego z tym nic nie zrobisz.
Wiem, do niczego mi się nie przyda. I tak leży u mnie w skrzyni 7 sztabek i będzie leżało więcej, ale będzie leżało, będzie ładnie wyglądało w skrzyni. Tak. Zobaczmy, może jest coś więcej tutaj.
No.
Może właśnie warto tu pokopać się, pokręcić. Może właśnie coś znajdziemy.
A może.
Chociaż wolałbym na razie znaleźć drogę do domu.
Home sweet home.
Kurde.
Tu jeszcze znalazłem żelazo. Byłem na bardzo dużej wyprawie poza wizją, no i muszę się przyznać, znalazłem bardzo dużo gliny.
<laughs> Znów takiej 10-minutowej?
Nie, pół dwugodzinnej.
No.
Znalazłem bardzo dużo żelaza. Znaczy żelaza.
Patrz, ewoluujesz. Robisz dwugodzinne wyprawy zamiast 10-minutowe.
No, fakt jest taki, zdobyłem kilka taków, chyba z 10 taków gliny.
<laughs> Taków?
Staków, nie wiem, jak to się mówi.
Staków, ale nie taków.
No.
Gdzieś, ale w sensie kostek, czy takiej normalnej?
Kółeczek gliny, a jaki?
Aha, nie, bo myślałem, że się robi często takie, wiesz, z powrotem kostki, żeby mniej zajmowały miejsce.
Teraz jestem na fazie przetapiania. Aha.
Wiesz, o czym mówię? Nie za bardzo, nie.
Powiedzmy.
O dobra, to kojarzę.
Cieszę się.
Jak jest to?
O, ja też to kojarzę. Też.
To duże rozlewisko jak tu jest, to znaczy, że my to z piecykiem i obsydianem miejsce mamy gdzieś tam.
Po co ci obsydian, jak nie masz diaksów?
No nie mam czego wydobyć niestety. Kurde, ślepa uliczka. Muszę sobie to chyba tabliczki poprzynosić i pisać. Tam jest ślepa uliczka, można wydobyć kamień. Tam jest ślepa uliczka, można wydobyć gówno.
Możesz sobie zrobić kopalnię.
Kurczę blade. Może tam mamy iść. Już sam się tutaj gubię troszkę. Jest! Doszliśmy. Te drewna brzozy właśnie oznaczają to miejsce. I tu zaraz mamy obsydian. Tam jest lawa, ale ją zasypałem, żebym nie wpadł.
Czemu od razu nie zalałeś?
O!
Co to?
Mamy spawner szkieletów.
Szkielety czy... Aha.
Jak widać wydobyty cały moss stone.
Ej, to.
I tu gdzieś potrafią być właśnie redstone'y i inne duperele.
Daj F3.
O, proszę bardzo.
Daj F3.
Daleko kopać nie trzeba było.
Ej, F3.
F3.
Jeden poziom w górę pójdź. Bo może cię lawa zalać.
Co mnie może?
Lawa zalać. <laughs>
Jest to możliwe?
Tak, bo na tym poziomie są takie duże jeziora.
Wiem.
Lawy. To było tak słychać, jak ja to słyszałem?
O kurcze!
Ej.
Co?
Moją mamę.
O!
Ej, było słychać czy nie?
Pięknie, super, po prostu bosko.
Tak, węgiel.
Znaczy, że tu byłem i mi się kilof skończył. No więc podsumowując, jak panu się podoba wygrana? Czy jest pan dumny z tego, że może pan, że nakręcił pan odcinek podzielony na trzy długie części z takim gwiazdorem Minecrafta jak ja?
Tak, ale ja od razu wiedziałem, że to wygram.
No ja wiem.
Tak.
To było ukartowane.
Tak, wiem.
Mogliby nas posądzić o to, iż współpracowaliśmy.
No, ale się wykosztowałem na to, żeby wziąć w tym udział.
Drogo mnie to kosztowało.
No na pewno.
Straciłem rodzinę, czas i jakieś 2 złote.
Tak. Teraz trzeba odważyć, że my jesteśmy bardzo drogocenni, teraz trzeba wyjść stąd.
Zalej tą lawę.
Jezus Maria! Kurde mać!
Zalej tą lawę.
Na razie nie mam wody przy sobie. Ani wiadra. Zaleję to, kurczę, bo...
Ani wody z wiadrem.
O, do góry. Siup. Siup.
Siup, siup.
Siup.
Siup, siup, siup.
Siup.
Siup, siup, siup.
Ja to naprawdę potrafię się zgubić. To jest tak zawiły korytarz, że... To naprawdę można się zgubić.
Siup, siup, siup.
Siup, siup, siup.
Siup, siup, siup.
La, la, la.
La, la, la.
<laughs> Pomysłowe.
La, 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 la.
Pomysłowe.
No.
Tak więc, gdzie jesteśmy? Kurde, blady.
Podążaj za ciepełkiem.
Też cię lubię. Proszę, proszę tylko nie zabijaj.
<laughs>
Ja tu się gubię, próbuję się odnaleźć, a ty se jaja robisz.
Oczywiście. <laughs>
Dobrze. Może zakończmy ten odcinek, bo nie wiem jak z limitem czasowym i z tym innym gównem.
Jakieś 10 minut nagrywamy. Nie, może 12 czy 13. Teraz 13,5.
Dobrze.
Podążaj za ciepełkiem.
Czyli, że muszę się dostać. A, i tak. Tu. Siu, siu. I idziemy dalej. Siu, siu. I zaś ślepa uliczka.
To się wykop w górę.
A teraz gdzie jesteśmy, to
Wykop się.
nie wykopę się.
Się wykop. Wykop, masz żelazo. Wystarczy.
Wyjdę sobie.
Tak.
Tyle razy wyszedłem i
2 godziny później.
jakoś sobie poradzę.
Wątpię.
A ja zaczynam. <laughs> A, to się szło z wodą razem.
No właśnie, mówiłem ci tak od początku.
Już pamiętam, tu Tu se wpływałem.
Czy ty też czujesz, że się utopisz po drodze? A nie, za nisko. Przykro mi.
Nigdy się nie utopiłem, żeby się
No bo za nisko. Tak, dosłownie.
Kurczę blade, stop. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie idziemy, ale tak czułem, że to będzie ślepa dupa.
Pamiętaj.
Idź za ciepełkiem.
Teraz wyjdzie. Mówię, że wyjdziemy, wyjdziemy, widzisz. Jestem super koleś.
A wiesz, dzięki komu wyszliśmy?
A już powinniśmy... Nie, znowu gdzie znowu idę?
Kaj my podążamy.
Już. Tak więc...
O, pamiętam to. Skąd ja to pamiętam? Czemu? Bo...
Jest, dobra, mamy wyjście, więc do zobaczenia, do usłyszenia.
Sayonara.
Koniec konkursowego odcinka. Podsumowując, było fajnie, oby więcej takich konkursów. Do zobaczenia, baju baju jak w tramwaju, nara.
Żebym znów wygrał. Uhu.